Czym się różni opera od filharmonii? W przypadku opery mówimy o czymś na kształt teatru w formie śpiewanej, z podkładem, akompaniamentem muzycznym. Wystawione są tam spektakle, scena dla artystów, kostiumy, orkiestra i dyrygent znajdują się poniżej sceny. Natomiast filharmonia organizuje koncerty muzyki poważnej oraz muzyki rozrywkowej, muzyki instrumentalnej. Muzycy są na scenie. To oni są właśnie artystami, to oni są tym najważniejszą atrakcją, na którą patrzymy. Nie ma tam tej całej otoczki, jak w przypadku opery, że są aktorzy, scenografia i tym podobne rzeczy. Tam właśnie osoby, ci artyści, którzy grają, są właśnie i ich muzyka jest najważniejsza. Dlatego opera to jest niejako połączenie muzyki, gry aktorskiej, scenografii, natomiast filharmonia jest to sama muzyka i ci artyści. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, podziel się, opublikuj, skomentuj. Dziękuję za uwagę.